No co będzie symbolem agresji?
Also das Brot als Symbol des Lebens und was wird mit äh, Aggressi äh, Aggression?
Was ist ein Symbol der Aggression?
Na przykład, na przykład, co
Was?
Mhm.
może być?
Vielleicht Blut, Krebs oder ein Gerät.
Jakieś urządzenie, narzędzie.
Kampf.
Krzywdę można sobie zrobić tym narzędziem.
Mhm.
Einfach nur den gegen sich selbst.
Äh, womit kann man
Ich mache ein Brot und böses Gesicht, du machst ein Brot und Gesicht.
etwas Schlechtes machen, ja?
Womit kann man Aggressivität zeigen?
Brotmaschine.
Meter, tak?
Mhm.
Wbijamy. Chleb.
Ins Brot.
Moment, muszę to narysować. A, mamy bochenkę chleba, pokroi, o.
Ihr zeichnet das.
O, tak.
Wir haben Brot, ja.
Das ist doch kein Brot.
I wbijamy nóż, tak. I teraz tak, no to jest nóż jakiś tam.
Und das ist Messer.
So.
No, wbijamy nóż na wysokości serca. Czyli mamy chleb, mamy nóż i teraz, żeby wywo- wywołać większą dramaturgię, mamy ketchup.
Und ein Wir haben Brot und Ketchup.
Ketchup?
Ketchup.
O, widzicie? Plus cieknie z tego ketchup. I mamy dodawanie poszczególnych elementów.
Und es fließt.
Chleb, nóż, ketchup.
Ja, und wir haben verschiedene Elemente.
Trzy. I to też jest rzeźba.
Und es ist auch eine Skulptur, äh, moderne Skulptur.
Współczesne podejście do rzeźby. Współczesne. Dodawanie, dodawanie.
Zugeben, ja? Elemente zugeben.
Proszę nie naśladować, bo to już było.
<laughs> Aber man darf nicht auch nicht nachahmen, ja.
To już było. Natomiast dlaczego narzędzia? Bo te narzędzia mogą być na przykład.